Dzień dobry, dzisiaj chciałbym Państwu pokazać, jak importować modele bryłowe uchwytów narzędzi tokarskich do programu FeatureCAM. A więc tak, należy najpierw zaimportować model bryłowy do okna FeatureCAMa. Pojawia nam się tutaj taki model. Klikamy sobie zakończ. Zamykamy wszystko. Pierwsza rzecz to definicja płytki, jaką chcemy do tego narzędzia dodać. Tutaj mam model bryłowy zaimportowany z płytką. Ustawmy sobie najpierw jakąś cechę toczenia. Otwórzmy sobie cechę toczenia w celu łatwego wyboru i sprawdzania narzędzia. Mam utworzoną cechę toczenia. Mamy sobie podgląd. Tutaj mamy standardowe narzędzie. Jeszcze sobie zmieńmy położenie bazy, żeby baza była na górnej powierzchni przygotówki. Wtedy ta baza pokrywa nam się z bazą przygotówki. Tu widzimy osie przygotówki. Dobrze, aby odpowiednio zdefiniować narzędzie, musimy je ustawić w położeniu zera układów współrzędnych względem środka promienia płytki, a następnie odpowiednio je pochylić. Żeby to zademonstrować, najłatwiej będzie, jeżeli to sobie wszystkie bryły ukryjemy i wybierzemy sobie narzędzie. Mamy tutaj rysowanie uchwytu. Możemy sobie wkleić przykład, jak wygląda przykład naszego narzędzia.
Tak też musimy ustawić nasze narzędzie, aby odpowiednio tą geometrię zdefiniować dla programu FeatureCAM. Dobrze, pierwsza rzecz, jaką chciałbym zrobić, to bym sobie tutaj przesunął. Najpierw bym chciał pomierzyć sobie naszą płytkę. W tym celu pokażę ją sobie, a następnie utworzę geometrię z tej płytki. Teraz tą płytkę mogę sobie ukryć. Wybieram sobie konstrukcja, krzywa do geometrii, aby móc wykonywać operacje na tej płytce. Wstawiam sobie teraz okrąg z trzech punktów. Jego promień to jest 6,35, 38. Teraz możemy sobie utworzyć nowe narzędzie jako kopia z tego obecnego i możemy sobie zdefiniować płytkę. Średnica opisanego okręgu to mieliśmy 6,85. Tutaj ten promień. Możemy sobie wpisać 6,85 razy 2. Podgląd. OK. Tu, żeby nam było łatwiej, możemy sobie wyciągnąć wymiary. Kiedy mamy już wyciągnięte wymiary, możemy zdefiniować naszą płytkę. Tutaj zmienimy sobie promień 6,385 razy 2. Promień szpica 0,8.
OK. Program nas się spytał o zmianę punktu środkowego. Gdy mamy już tak zdefiniowaną płytkę, możemy sobie wkleić ponownie przykład krzywej. Usuwamy sobie poprzednie krzywe, żeby nam nie zajmowały miejsca. Więc tak wygląda nasza płytka i musimy ją w taki sam sposób przenieść nasze narzędzie, aby je odpowiednio zdefiniować. Korzystając tutaj sobie od razu zrobię oś, która będzie mi potrzebna do obrotu narzędzia, żeby odpowiednio było widoczne w programie FeatureCAM. Teraz tą bryłę możemy sobie obrócić według osi Y, dookoła osi Y. Klikamy sobie podgląd. OK. Pokazujemy. I teraz według tego punktu środka promienia płytki możemy sobie przenieść naszą geometrię do punktu 000. OK.
Teraz możemy sobie już powoli definiować narzędzie. Wybieramy sobie bryłę, klikamy podgląd. Widzimy jeszcze, narzędzie jest nieodpowiednio pochylone. W tym celu możemy sobie ustawić kąt 40 stopni, minus 40 stopni i mamy już odpowiednio ustawione narzędzie. OK. Możemy sobie teraz ukryć te wszystkie bryły. Tutaj wybiorę sobie okno, ukryj wszystkie bryły i przeprowadzimy sobie symulację obróbki. Jak widzimy, narzędzie nie jest ustawione jeszcze pod optymalnym kątem, dlatego też należy je sobie obrócić. Przerywamy obliczanie.
Takie położenie w przypadku, kiedy dysponujemy obrabiarką, która posiada głowicę uchylną w osi B, możemy sobie tutaj wziąć w orientacji domyślny kąt osi B i narzędzie nam się odpowiednio pochyli. Klikamy sobie OK, zastosuj, klikamy podgląd i widzimy, narzędzie jest już odpowiednio pochylone.
Dziękuję bardzo za uwagę i w razie pytań proszę kontaktować się ze wsparciem technicznym firmy Delcam.